Dalej. Stalkerka, tak jest. Stalker się rozkręca nam, muszę wam powiedzieć, bardzo się rozkręca, a my już wiemy, że w drodze jest nowy patczyk do Stalkera. Tak jest. Nowy patczyk do Stalkera jest w drodze. Zostało to zakomunikowane dokładnie wczoraj, bym powiedział. Nie wiem, w jakich godzinach, no bo jak odpalałem się wczoraj, no to tego jeszcze nie było. Natomiast po strumyczku, no to pojawiły się informacje odnośnie patcha, że jest gotowy do pobrania. I tu mamy parę rzeczy odnośnie patczyka i zmian. Na pewno jakieś anomalie zostaną usunięte, jakieś takie wstalone, takie chamskie, bym powiedział, spoko. Natomiast to, co najbardziej ciekawi w tym patchu, co będzie, no to, że prawdopodobnie glitche graficzne ustaną, no bo spory problem jest to niestety po patchu 1.7. A w 1.7.1 dokładnie mówiąc, no będziemy mogli już odpocząć. To się oczywiście okaże, bo na chwilę obecną jeszcze nie ma nowego patczyka, z tego co wiem, ale mogę się mylić, czy to jest ewentualnie gdzieś w becie? Nie, chyba nie. Betas? Nie, no tutaj nic nie ma. Betas nie ma nic. No właśnie, więc musimy jeszcze trochę poczekać do tego patczyka. Widzę, że tam jakiś patch do Battlefielda wyszedł, więc no dużo, dużo generalnie rzeczy powychodziło, ale jak zwykle nam czasu troszeczkę tutaj brakuje, żeby to na spokojnie porobić. Ach, powiem wam tak, intensywny te ostatnie miesiące, zwłaszcza grudzień, więc to już w ogóle jest masakra. Masakracja. Masakracja jest. No dobra, ale lecimy, lecimy. Znowu zapomniałem wody sobie przynieść, kurde. Mam tylko pepu. Opierdalam się ostatnio. Opierdzielam się ostatnio. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, to wiemy odnośnie modów, tak jest. Także bez obaw. Bez obaw. Dobra, co my tu mamy? No my mamy tutaj mnóstwo różnych rzeczy. Skrytka na czwartą godzinę. Dobrze ukryte zapasy.
Brothers, the professor and I, we've made tomorrow we're going to Show that will change our home forever.
Dobra, co my tu mamy w ogóle? Tu jest to, tu mamy dużo tych różnych rzeczy, pierdółek. O. Tu nie ma ludków? O kurde. Okej. Dobra, save'ik jeszcze. Nie wiem, czy tutaj jakichś nowych min nie położyli. Czy coś? Właśnie tak sądziłem, że jakieś nowe miny mogły być. Dlatego chciałem to tak zrobić. Dobra, Borg, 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 znowu kurde masakra. O. Dobra, na wieży. Co my tu mamy na wieży? O ludziska, co my tu mamy na wieży? Dobra, to sobie bierzemy. Zabierz wszystko. No, to praktycznie wszystko zabieram. Nie? Poza tą konserwą może, ale dobra. Zrobimy sobie to tak. Dawaj tę konserwę. Coś tam sobie zregenerujemy. Piechotka, piechotka. Okej. Dobra, i tu jeszcze coś mamy. O, o. Jesus Christ!
Leżysz, szmatławszy jeden. Dobra. Ja tu nie wejdę. Dobra, to gdzie jest? To jest tutaj, że niby, okej. O, tego możemy obedrzeć. Dawaj. Dawaj, gnoj jeden. Pięknie. O. Pięknie, dobra. Czyli teraz tak. Tu mamy Don. Tu idziemy to. Dobra, tam się nakutaszali. No to mnie nie interesuje w sumie szczerze powiedziawszy. O, shit. Okej, dobra. Czyli tu jest głęboka woda, tu się nie da nawet przejść. Okej, dobra. Dobra, dobrze wiedzieć. Dobra, teraz pytanie, gdzie nas zapisało? Dobra, nas zapisało...
A, bo tu było to. A i tu było jeszcze. Okej. Dobra, czyli jeszcze raz musimy, kurde, to zrobić. Ojej. Dobra, jak się nie da inaczej, no to coś zrobić, nie? Trzeba powtarzać. Trzeba płacić za głupotę. Nie zapisywania. Także tak my to mamy tutaj. Pięknie. F5. Ła! Jesus Christ, zasraniec w dupę jego mać. Leżeć, zasrańcze jeden. O. Dawaj. Zasraniec jeden, nie? Dobra. Dobra, co tu mamy? Kicha. Regen. Regen, regen. Dobra. F5.
Dobra, i teraz tak. My musimy jednak tutaj gdzieś wrócić. Jakoś to inaczej obejść, bym powiedział. O, tu jest jeszcze. O, tu jest jeszcze. Tylko, że... Chyba, że z drugiej strony, tak, z drugiej strony prawdopodobnie. Z drugiej strony trzeba to obejść. Albo daszkiem. Albo daszkiem. No, bo tu nic nie ma, więc trzeba by było jakimś dachem przejść. Zdecydowanie. A drabkę mamy tutaj. Co to jest w ogóle?
Brothers, the professor and I, we've made tomorrow we're going to show that will change our home forever.
A, to jest tutaj ten generator, dobra. Dobra. Tu mamy generatora. O, woda.
Brothers, the professor and I, we've made tomorrow we're going to show that will change our home forever.
Nie, tu nic nie ma. Aha, tu jest coś. What the fuck?
Aha. Okej. To jest kto? Niedostępne, nie. Tędy nie możemy. Dobra, no to musimy tędy chyba jakoś obejść to. Po prostu i tyle. Dobra, zapiszmy sobie jeszcze. Ta, gdzie to będzie? Mówię, że tutaj gdzieś niżej. O. O. Nie jest to składowisko. No, kanalia mi broń zabrała. Okej, ja, bo moją broń cały czas gnida jedna, nie? Okej, okej. Psioniczne gówno, nie?
Dobra, ale przynajmniej wiemy, że tu jest to gówno, nie? <laughs> Okej. Okej. Czyli nie rzucać granatów, bo to się nie opłaca. Zwłaszcza, że może odbić bardzo łatwo w ciebie. Kanalia jedna. Wenerycka. Nienawidzę, kurde, tych psionicznych gówien, nie? Jeszcze nawet nie zapisałem. God damn it to hell. No jasne, kurwa. No jeszcze przez to, kurde, przeleci, kurde, ta beczka, nie?
Leżę, szmatławcze jeden. Dawaj. Rozbebeszymy cię, kurde. Bardzo dobrze. O, to nic więcej nie ma. Jeszcze jeden jest? Uff. Okej. Aha, bo to były coś. Dobra, to była całość. Dobra. No dawaj to. Dawaj, dawaj. Tniemy. O, było ich dwóch, no. Było ich dwóch. Pięć jeszcze. No i cholerne mutanty teraz, kurde, ten się rozpowszechniły tutaj, kurde, ten. Shit.
Coś tu w ogóle ciekawego? Nie. Nie. Okej. No dobra, to idziemy. F5. Wpisuj mi to. To nigdy nie wiadomo. Że takie małe wejście jak Bauerzy by byli mieć. Całe gniazdo, nie? Toksyki ile wlezie. O, czy ja muszę tutaj po tych rurach. Dobra. Już to jest. Okej. Sejficzek. No, wygląda, jakby to był Faust. Ale tak nie do końca, nie?